Dzień dobry, cześć. Witam Was w trzeciej części vlogów poświęconych temu, jak buduję mój nowy rower gravelowy. W zasadzie go składam z elementów, które już odpowiednio wcześniej sobie zamówiłem. Mamy niedzielę i tak naprawdę chwilę wcześniej skończyłem kręcić drugą część. Kto nie oglądał, to gdzieś tutaj ją wstawię. Ale po prostu jestem cały czas taki podekscytowany, że nie mogłem sobie znaleźć innego zajęcia i dalej kontynuowałem tutaj pracę nad tym rowerem i chcę Wam pokazać. Tak jak mówiłem w tamtym odcinku, będziemy w następnym budować koło przednie. Koło tylnie już mam zbudowane i tak naprawdę przed chwilą sobie go próbowałem docentrować, co mi się wydaje, że wyszło nie najgorzej. To nie jest jeszcze koniec, jeśli chodzi o to koło, ponieważ jeszcze go muszę zdjąć, muszę go tak troszeczkę pougniatać, to się nazywa, żeby szprychy odprężyć i jeszcze wszystko troszeczkę podociągać. Wtedy będzie jakby już, mam nadzieję, gotowe, żeby założyć oponę i na nim jeździć. Ale dzisiaj postaram się jeszcze tutaj wkręcić tarczę hamulcową i założymy kasetę, przeciągniemy łańcuch i zobaczymy, jak to pracuje. Także słuchajcie, do roboty. Nie wiem, czy to widzicie, ale prawie w ogóle udało mi się zniwelować bicie góra-dół i w zasadzie też nie ma dużego bicia na boki. Jakieś tam jest, ale to jest naprawdę minimalne, więc w tym momencie jakby zostawiam, ściągam koło i spróbujemy zająć się następnymi rzeczami. No i słuchajcie, nie mam też profesjonalnego sprzętu do centrowania, <laughs> dlatego tak z tymi patyczkami po prostu wymyśliłem. No i w jakiś sposób to działa, no może nie jest idealnie, no ale nie wszystko jest idealne. Można było zamówić taką centrownicę, ale to jest wydatek z 200 euro. No stwierdziłem, że aż tak bardzo mi nie jest potrzebna, bo też podszedłem do sprawy w ten sposób, jak ja sobie nie dam rady, to najwyżej zapłacę kasę i zaniosę komuś te koła, żeby je wycentrował. Jeśli mi się nie uda, to tak zrobię, ale jestem pełen optymizmu. W sztywnych osiach jest to niesamowite, że dosłownie parę ruchów i mamy koło uwolnione. No to co? Pora na kasetę. <laughs> Słuchajcie, kaseta jest duża i kaseta jest ciężka, bo waży około 560 gramów, jest wykonana ze stali, jest skupiona w Chinach i kosztowała, nie pamiętam, około 20 dolarów czy tam 20 euro. Marka Sunshine ZS. No i co? Ja wiem, że jest ciężka, ale kupiłem ją dlatego, bo miała dobre jakby opisy, że jest kasetą trwałą, a ja Jakby nie zależy mi na tym, żeby co chwilę wymieniać napęd i iść w koszta, a jakbym chciał zamówić coś lżejszego i po prostu mieć na, żeby ten rower odchudzać, to zawsze mogę to zrobić. Ja na początku po prostu zdecydowałem, żeby wziąć tą kasetę, sprawdzić, jak mi się jedzie, czy te przełożenia są wystarczające. Przypominam, korba jest 40, więc tutaj mam 46, więc będę miał bardziej miękko niż 1 do 1. No to kasetę mamy przykręconą. Wszystko ładnie chodzi, wszystko jest równo. Tutaj jest napis, żeby to dokręcać z siłą 40 nanonewtonów, ale ja mam klucz dynamometryczny, ale on jest tylko do 16 czy do 20, więc zrobiłem to z wyczuciem. No troszeczkę trzeba było to dociągnąć, ale bez przesady, więc mam nadzieję, że to wystarczy. Luzu w każdym razie żadnego nie ma. No to teraz przyszedł czas na tarczę. Tarczę mam tej samej firmy co hamulce, czyli z Ranks, coś takiego. Nie wiem, jak to do końca przeczytać. Tak jak wspominałem wcześniej, są kupione w Chinach. Ważą 107 gramów, więc są dość lekkie. Na przednie i tylnie koło będę miał dokładnie tą samą tarczę, to jest 160. Dlatego też musiałem do tylniego widelca przykręcić jeszcze dodatkowy adapter ze 140 na 160. Więc zaraz to poskręcam, zobaczymy, czy spasi.
No to proszę bardzo. Koło praktycznie gotowe i można powiedzieć, że nabrało masy. <laughs> No, zrobiło się trochę ciężkie, ale to chyba głównie za sprawą kasety, no bo kaseta jest ogromna. Ja wiem, że są takie duże kasety, o wiele lżejsze, ale wiem, że kaseta z SRAM-a zdaje się kosztuje 2000 zł, więc w porównaniu do 80 czy 100 to jest duża różnica. A tak jak Wam mówiłem, kasetę zawsze można wymienić. I witam Was w kolejny dzień, w poniedziałek wczoraj. Musiałem pracę przerwać, bo tutaj ten mały pomocnik odmówił w końcu już współpracy i po prostu też zrobiło się późno i nie było warunków, żeby dalej kręcić, ale ja tak siłą rozpędu, słuchajcie, zamontowałem już tylnie koło na ramie i wyregulowałem hamulec, także teraz naprawdę fajnie chodzi. Nic nie ociera, ładnie się kręci i ładnie hamuje. Także chyba idąc za ciosem, że mam już to tylnie koło zrobione i jest przykręcona kaseta, to chyba najfajniej by było zainstalować jeszcze łańcuch. I wtedy moglibyśmy spróbować wyregulować przerzutki. Łańcuch kupiłem firmy KMC X11, czyli 11-biegowy. I to jest chyba taki najzwyklejszy łańcuch z KMC, kolor srebrny. Wiem, że są jakieś kolorowe, srebrne, złote, czarne, one są droższe. Nie wiem, czy są bardzo bardziej wytrzymałe niż ten, natomiast to, co czytałem o tym łańcuchu, to ponoć jest właśnie lepszy od chińskich, bo chińskie łańcuchy podobno się szybko rozciągają, a KMC słynie ponoć z tego, że to są takie łańcuchy, że naprawdę można robić duże przebiegi. Także co, zamontuję i zobaczymy, jak chodzą przerzutki.
Powiem wam, że zawsze to robiłem na spinkach od Srama takich złotych i nigdy nie miałem problemu. Tam jakoś to w palcach dało się zaczepić, a tu musiałem po prostu wziąć obie te szmatki i z całej siły ciągnąć. To ten łańcuch jest nasmarowany fabrycznie, więc się ślizga, ale w końcu pyk, kliknęło i zaskoczyło, teraz jest ok. Mam nadzieję. To tak wstępnie jest wyregulowane. Ja myślę, że jak już będę miał opony i sobie wyjdę gdzieś w teren, to sobie to spróbuję doregulować, bo łańcuch musi po prostu jakby tam swoje przejść, żeby on też się ułożył. Wszystko się musi ułożyć i wtedy będzie o wiele prostsza, myślę, regulacja, ale nie jest najgorzej. Moim zdaniem jeszcze jest kwestia, na przykład tu jest taka śrubka do naciągu sprężyny w tej przerzutce, może trzeba jeszcze to poruszać. Muszę się po prostu jeszcze trochę dowiedzieć, poczytać w internecie. No to nadszedł czas na zrobienie przedniego koła, żebyśmy w końcu mogli też później założyć opony i przetestować rower gdzieś tam w terenie. Słuchajcie, ja będę się posiłkował filmem na YouTubie. Jest taki popularny film na kanale Antymateria, jak zapleść koła, czy coś w tym rodzaju. On ma ponad 160 tysięcy wyświetleń. Na podstawie tego filmu zrobiłem też już to tylnie koło, które widzieliście. Więc ja nie robię tutaj żadnej instrukcji. Zrobię wam po prostu takie przebitki z tego, jak ja sobie pracuję. Nie ukrywam, że chcę to zrobić w miarę szybko, bo <laughs> znowu się zrobiło późno, a jutro trzeba wstać wcześniej do pracy. Słuchajcie, do zrobienia koła oczywiście potrzebujemy obręcz. Ja już wcześniej omawiałem, to jest dokładnie takie same komponenty jak na tylnie koło, czyli mamy obręcz, mamy piastę, też Novateka D791SB, lekka piasta na łożyskach maszynowych. Będą nam potrzebne szprychy I nyple oczywiście i z narzędzi w późniejszym etapie taki ja mam akurat uniwersalny klucz do szprych i na samym początku, żeby przez obręcz dokręcać nyple, po prostu zwykły śrubokręt. I teraz tak, to jest ważne, oczywiście w tym filmie chyba też to jest pokazywane, jak weźmiecie sobie do ręki piastę, to trzeba sobie wyobrazić, że tutaj gdzie jest hamulec, to jest lewa strona, a jakby ta strona napędowa, tutaj w piaście tylnej mielibyśmy miejsce na montaż kasety, to jest prawa strona. I na przykład widzicie, ta piasta jest tak zbudowana, że tutaj jest inna średnica tych kółek, tych okręgów, gdzie mocujemy szprychy. Dlatego najlepiej sobie wcześniej wbić parametry obręczy piasty i obręczy do takiego specjalnego kalkulatora, który Wam wyliczy, jakie trzeba kupić szprychy. Ja tak zrobiłem. Dziś Wam tutaj pokażę screen i mi wyszło, że na stronę lewą potrzebuję szprychy 297 mm, czyli te, z tym, że nie było w sklepie 297, więc kupiłem 288, troszeczkę dłuższe, ale to bardzo dużego znaczenia nie ma, bo w nyplu jakiś tam margines jeszcze jest, czyli na stronę lewą są szprychy krótsze i na stronę prawą są z 290, to są takie same szprychy jak używałem do koła tylniego. Tam były i na lewą, i na prawą stronę 290. No i nypelki. Nypelki, słuchajcie, też są 14 mm, można było kupić 12, ja postanowiłem wziąć troszeczkę dłuższe. Czy to był zły, czy dobry wybór? Myślę, że to się okaże, ale podejrzewam, że przez to, że są dłuższe, też mam tutaj większy manewr na tych szprychach.
No to zgodnie z instrukcją, słuchajcie, zrobiłem. Tak jak widzicie, koło jest zaplecione, ale oczywiście to nie jest jeszcze koniec prac z tym kołem, ponieważ no, że tak powiem, teraz dopiero się zacznie ta najgorsza czynność, czyli po zaplataniu trzeba koło wycentrować. Ale nim to zrobię, to jeszcze posłużąc się śrubokrętem, podokręcam każdą szprychę, tak żeby się schowały gwinty, żeby je po prostu tak wstępnie naciągnąć. Wstępnie, zaznaczam wstępnie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tutaj przy robieniu jakby pierwszy raz te szprychy wchodzą w całości z lewej i z prawej strony, ale jak już się robi z powrotem prawą i lewą stronę, to fajnie sobie pomagać jedną wolną szprychą. Po prostu zakładacie sobie na nią nypelek od tej strony i przekładacie tak przez obręcz, w sensie w ten sposób przekładacie przez obręcz i dzięki temu łatwo jest sobie tą szprychę później wkręcić. Inaczej byłoby to chyba trudne. I w ogóle jak sobie zamawiacie szprychy i myślicie, że to będzie wasz rower taki bardziej podróżny, wyprawowy, To weźcie sobie więcej szprych, no bo w terenie coś się może przydarzyć i po prostu, że jakieś szprychy zapasowe się powinny przydać. Ja mam 4 szprychy z 288 i 2 szprychy 290. Nagrywanie dzisiejszego odcinka trwa już praktycznie cały tydzień, <laughs> co nawet możecie zobaczyć po zmianach na mojej twarzy. Ja już koła wstępnie nacentrowałem. Używałem do tego takiego pomocnego narzędzia, które służy do sprawdzania naciągu szprych. Łapiemy szprychę i mniej więcej staramy się odczytać wartość na tarczy. Ja sobie sprawdziłem w tabeli, że powinienem mniej więcej między 18 a 21 a 22 sobie naciągać te szprychy. I to mi pomogło w tym, że uzyskałem równomierny naciąg z jednej i z drugiej strony i później łatwiej mi było koło wycentrować. Samego procesu centrowania koła ja nie będę pokazywać, bo robiłem to pierwszy raz i nie jestem w tym żadnym specjalistą. Poza tym robiłem to na ramie. Na ramie robi się to trudno, dlatego nie jest to zrobione w sposób idealny. Natomiast zależy mi na tym, żeby ten rower jak najszybciej postawić na kołach, żeby chociaż zrobić tutaj taką rundkę wokół osiedla dookoła, żeby sobie ustawić kąty na kierownicy. A jeśli uznam, że te koła są po prostu źle nacentrowane, to za jakiś tydzień, dwa zdejmę opony, spróbuję to zrobić jeszcze raz, a jak stwierdzę, że mi się to po prostu nie udało, to jest tutaj niedaleko taki punkt i wtedy postaram się po prostu komuś, jakiemuś specjaliście, który ma specjalny przyrząd do centrowania, żeby mi to zrobił fachowiec, żeby było idealnie. No to przyszedł czas na opony, tak jak Wam już wcześniej pokazywałem, zakładam Tufo Gravel Speedero 36 mm, czyli jakieś 1,4 cala. Opony są i obręcze przystosowane do systemu bezdętkowego, ale ponieważ nie jestem pewien, czy będę używał teraz tego roweru z tymi oponami, więc na razie zakładam je na dętkach. Kupiłem dzisiaj takie dętki lateksowe, bo są po prostu lżejsze niż inne. Ta dętka waży około 70 gramów, a z kolei do tej opony, żeby jeździła na bezdętkowo, to trzeba by dać około 50 ml mleka, czyli pewnie około 50 gramów mleka, więc tak naprawdę mam tylko 20 gramów cięższy zestaw w tym momencie i jakoś mnie to nie martwi. Oczywiście zaraz by się odezwali jacyś fachowcy i by powiedzieli, że na wyścigi, na jakiś maraton to w życiu do opon bezdętkowych dętek, ale tak jak ja mówię, może będę to zmieniał na opony jeszcze cieńsze, takie bardziej slikowe, żeby jeździć tutaj po asfaltach. Nie zdecydowałem się, dlatego na razie robię to na dętkach.